Hej widzowie, na tym kanale wielokrotnie mówiłem o Saitamie, dlatego jako że oglądam także chińskie animacje, tym razem chciałbym przedstawić wam siłę moim zdaniem chińskiego odpowiednika Saitamy Wang Linga, tym bardziej, że jego siła podobnie jak w przypadku łysego bohatera, także jest kluczowym elementem humorystycznym, ale popchniętym w nieco bardziej absurdalne tony, zwłaszcza jeśli chodzi o poziom mocy. Co widoczne jest w zasadzie już od dzieciństwa Wang Linga, który od zawsze musiał się powstrzymywać, aby nie zniszczyć otaczającej go rzeczywistości. W końcu jeszcze przed swoją reinkarnacją, od której śledzimy całą historię, główny bohater dotarł do etapu kultywacji nieśmiertelnego cesarza, najwidoczniej stojąc u szczytów stworzenia jako bóstwo, lecz najwyraźniej przez swoją pokojową naturę postanowił zacząć swoje życie od nowa, tym razem udając maksymalnie przeciętnego studenta w świecie, gdzie, tak jak w wielu innych chińskich animacjach, kultywacja, a zatem ciągłe wzmacnianie swojego ciała i duszy, dążąc do boskości, jest nadrzędnym celem praktycznie wszystkich istot. Przez to też do końca nie wiemy, jaki jest faktyczny szczyt możliwości czarnowłosego i czerwonookiego ucznia, ale wciąż możemy ocenić jego faktyczne wyczyny, które są, cóż, wyjątkowe. W końcu już jako niemowlak telekinezą podnosił wiele przedmiotów naraz, a przy tym potrafił czytać w myślach swoich rodziców, poznając ich samolubne powody postępowania, a także mógł na bieżąco obmyśleć trzysta osiemdziesiąt siedem scenariuszy na sekundę, chcąc wówczas zapobiec sytuacji, w której jego rodzice się rozwiodą, a że padło na zmoczenie łóżka, to już inna sprawa. Z czasem jednak Wang Ling miał coraz większy problem z kontrolowaniem swojej mocy i tak w wieku sześciu lat jednym kopniakiem powalił wielką żabę, będącą potężnym królem demonów, zdolnym do spowodowania ogromnych zniszczeń w ludzkim świecie, a rok później protagonista prawie doszczętnie spalił dom, zdmuchując urodzinowe świeczki. No a był to już przecież moment, kiedy reinkarnowany zjadał pigułki osłabiające oraz nosił talizman ograniczający jego moc duchową, podczas gdy z biegiem lat ten był udoskonalany, ponieważ jako rodzina wspólnie uznali, że chcą utrzymać niski profil i się nie wyróżniać oraz nie doprowadzić do katastrofy przez mocę małego dziecka. Plan ten jednak dość szybko zostaje zakłócony, ponieważ gdy czerwonooki uczeń bierze udział w teście mocy duchowej, ponownie mierzy się z wielką żabą, a jego wynik zalewa ekran testowy samymi dziewiątkami, przez co ostatecznie Wang Ling zamiast trafić jak zamierzał do zwykłej klasy, dostaje się do elitarnych studentów. Co tym razem było spowodowane fortelem króla demonów podczas egzaminu, który za bardzo obawiał się zostać uderzonym przez anormalnie silnego chłopaka. Z tym, że przeznaczenie miało najwyraźniej inne plany, ponieważ podczas pierwszej lekcji przyzwań protagonista przywołał nikogo innego jak właśnie wielką żabę, zmienioną szybko dla bezpieczeństwa przez nauczyciela w zielonego psa, nazywanego też jako Archa czy Żabka dwa. Natomiast sam wyczyn przyzwania jest o tyle ciekawy, ponieważ nawet dla najlepszej i najbardziej prestiżowej uczennicy w klasie Sanrong przyzwanie czegoś więcej poza szkieletowym ciałem było wówczas niemożliwe. Ale pierwszy faktyczny wynik określający siłę duchową Wang Linga ma miejsce podczas uroczystości rodziny San, Gdy konkurując przeciwko głowie całej rodziny, chłopak w ogóle nie przykładając siły zniszczył maszynę i całkowicie pobił wynik starszego mężczyzny wynoszący bez jednego punktu dziesięć miliardów jednostek siły duchowej. Zresztą to nie jedyny moment, kiedy główny bohater pobił rekordy w różnych konkursach, ponieważ nawet gdy był sabotowany i mierzył się z największym poziomem trudności, zarówno w automacie z łapą szczęścia, jak i mierzącym zwinność oraz precyzję, jego wyniki pozostawały całkowicie niemierzalne przez aparaturę. Zaś współpracując z istotami z drogi nieba, był w stanie zwiększyć swoje szczęście, dzięki czemu nawet loterię, gdzie spośród ponad trzydziestu tysięcy białych kulek musiał wylosować jedną złotą, nie stanowiły dla niego problemu i zrobił to nawet kilka razy pod rząd, później także ogołacając cały sklep z zapasu suchego makaronu, ponieważ za każdym razem wygrywał kolejną paczkę. Jednak to siła protagonisty najbardziej przyciąga uwagę i tak wciąż stłumiony wraz ze swoimi emocjami przez talizman, jedną ręką podniósł świętą pałkę ważącą sześć tysięcy osiemset cztery kilogramy, co było ewenementem na skalę kraju, a przecież Wang Ling chwytając za łuk wystrzelił strzałę w taki sposób, że ta okrążyła ziemię, doprowadzając do znacznej eksplozji. Gdy innym razem z użyciem sztuki wielkiej grawitacji tymczasowo zwiększył masę piłki do dziesięciu tysięcy ton i chociaż się powstrzymywał, to ta podczas rzutu także okrążyła ziemię, czym niechcący pozbawił życia potężnego kultywatora z wrogiej frakcji, a innym razem po prostu rzucił swym duchowym mieczem Jinkę, rozbijając meteoryt o średnicy dwudziestu kilometrów, przy czym sam oręż doleciał aż do orbity Saturna. Natomiast podczas testu na materializację duchowej energii Wang Ling musiał przenieść ją w przestrzeń kosmiczną, gdzie urosła do rozmiaru planety, ale nawet w momencie rozwiązywania zagadki, gdy stworzył trzy kule zbudowane z energii duchowej, nie miał problemu z ich przemieszczeniem, podczas gdy każda była wielokrotnie większa od Ziemi i było to co najmniej zagrożenie dla dużej planety. Ale to wciąż jedynie wierzchołek góry lodowej, jeśli chodzi o możliwości nieśmiertelnego cesarza, gdyż bez najmniejszego wysiłku walczył także z cesarzem demonów, który dotąd podbił dziesiątki tysięcy ras i miliony światów oraz przez ostatnie tysiące lat kolejne wygrane nie wymagały od niego nawet zejścia z tronu. To właśnie w tym starciu widzimy faktyczny potencjał głównego bohatera, ponieważ tym razem nie zależało mu na świecie demonów, dlatego o wiele swobodniej uwalniał swoją moc, a podczas pojedynku z cesarzem demonów w ciągu zaledwie pięciu sekund sześciokrotnie okrążyli całą planetę, a Wang Ling cisnął swym przeciwnikiem o inne ciało niebieskie, wrzucając go z powrotem do sali tronowej, natomiast to wszystko uczynił wciąż mając ograniczający go talizman, po którego usunięciu jego moc zaczęła się gwałtownie wylewać i jak normalnie na ziemi nie wykonałby żadnego ruchu, by ograniczyć szkody, Tak w tym przypadku doszło do potężnej eksplozji duchowej energii, która w krótkim czasie pochłonęła cały pałac cesarza demonów, a ostatecznie roztrzaskała całą planetę na kawałki, prowadząc wreszcie do zawalenia się całego świata demonów. A sądząc, jak używane jest słowo świat w tej serii, możemy podejrzewać, że nie chodzi o planetę czy układ gwiezdny, a najpewniej cały wymiar, tym bardziej, że protagonista przyznał, iż w całej galaktyce nie mógł odnaleźć planety podobnej do tej ze świata demonów. Dlatego Wang Ling na słowa Żabki dwa po prostu rozpoczął tworzenie odpowiedniego dla nich świata, co jak przyznał nie sprawiło mu problemu. No ale dotąd chyba największym pokazem siły destrukcji, przynajmniej jeśli chodzi o anime, jest moment, kiedy reinkarnowany wpadł we wściekłość, próbując uratować Sanrong, a była to chyba również jedyna sytuacja, nad którą Wang Ling nie miał kontroli, ponieważ nieważne co robił, nie mógł przywrócić duszy swojej przyjaciółki. Co ostatecznie doprowadziło do sytuacji, gdy wielokrotnie próbował zresetować świat, co dotąd zrobił ponad dziesięć tysięcy razy, ale był to ten pierwszy raz, kiedy nie rozwiązywało to jego problemu. Dlatego wówczas zdecydował się tak po prostu przekroczyć prędkość światła, by osiągnąć stan ponad zatrzymaniem czasu, a zatem faktycznego niecofnięcia, a odwrócenia czasu, co król demonów nazwał całkowitym sprzeciwem wobec niebios, wpływając oraz wypaczając prawa przyczyny i skutku. To właśnie wtedy protagonista zaczął nieświadomie manifestować całym swoim ciałem przestrzeń i czas, stając się wszechobecnym bytem, realnie tworząc osobną rzeczywistość, pochłaniając jednocześnie poprzednią. Było to na tyle odczuwalne wydarzenie, że dotknęło także inne królestwa, które faktycznie były innymi multiwersami, jak chociażby zaświaty z zupełnie innej chińskiej animacji, które postanowiły zwrócić duszę przyjaciółki Wang Linga, obawiając się, że w innym wypadku trzy królestwa zostałyby wysadzone. Ale jak duża mogłaby być skala tego wydarzenia, niestety nie wiemy, ponieważ ostatecznie Sanrong wybudziła nieśmiertelnego cesarza z transu, on odwrócił czas i postanowił nigdy nie dopuścić do podobnej sytuacji. Na tej podstawie myślę, że nawet nie trzeba poruszać jego wytrzymałości, ponieważ przetrwał ekstremalnie destrukcyjne warunki, a nawet gdy Żabka dwa próbował uwięzić Wang Linga, zmieniając go w niemowlę, czy też zatrzymując czas lub pozostawiając go na jego końcach, na nic się to zdało i główny bohater nie był tak naprawdę ani razu przytłoczony. Zresztą w niektórych sytuacjach nie musiał nawet nadużywać swojej siły i tak gdy został zamknięty w animacji trzy D, mógł po prostu przeciążyć formację niczym kartę graficzną, maksymalizując liczbę odbić, a także znał odpowiedź na złożone zagadki Króla Demonów oraz potrafił za każdym razem otrzymywać sześćdziesiąt punktów na egzaminach, co świadczy o jego wysokiej inteligencji, nie mówiąc o tym, że był w stanie przecież odtworzyć po prostu rzeczywistość swojego świata. Zaś jeśli chodzi o moc duchową, wiemy, że główny bohater miał jej wystarczająco, by na wieczność utrzymać zatrzymanie czasu, a sam autor stwierdził nawet, że Wang Ling ma nieskończone pokłady energii. Jednak tym, czym faktycznie Wang Ling wyróżnia się na tle masy innych postaci, to jego metafizyczność, z uwagi, że może istnieć także poza swoim uniwersum i tak przewyższył nawet autora serii, A w odcinku ekstra zmusił reżysera, by dokończył animację, w której istnieje, łamiąc w ten sposób czwartą ścianę. I chociaż można traktować to jako gag, tak pokazuje to tylko, jak absurdalne są możliwości Wang Linga. Zwłaszcza że praktycznie nie ma on ograniczeń, zaś jego chyba największą słabością jest brak bezpośredniej możliwości przywrócenia duszy i w sumie to, że cała rzeczywistość jest zbyt krucha w jego rękach. A zatem to bez wątpienia jedna z najpotężniejszych postaci, jeśli chodzi o anime w ogóle, ale napiszcie, kto waszym zdaniem byłby godnym konkurentem dla tej postaci, a także czy kojarzycie tę serię. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.